Конногвардейцы генерала-лейтенанта Осликовского завязали бои на подступах к городу Алленштайн.
Konni gwardziści generała porucznika Oślikowskiego nawiązali walkę na podejściach do miasta Allenstein.
Первым ворвался в город старший лейтенант Персидский.
Jako pierwszy wdarł się do miasta porucznik Pirsicki.
Условия уличного боя заставили конногвардейцев спешиться.
Warunki walki miejskiej zmusiły gwardzistów do spieszenia się.
Район вокзала перешел в руки наших частей.
Rejon dworca przeszedł w ręce naszych oddziałów.
Они прорвались сюда смело и неожиданно.
Wdarły się one śmiało i niespodziewanie.
Эшелоны врага были приготовлены к отправке, но в расписании немецких поездов советские бойцы внесли свои изменения.
Eszelony wroga były przygotowane do odjazdu. Jednak w niemieckim rozkładzie jazdy sowieccy żołnierze nanieśli swoje poprawki.
22 января город Алленштайн был полностью очищен от немецких войск.
22 stycznia miasto Allenstein było całkowicie oczyszczone z niemieckich wojsk. Tak relacjonowała walki o Olsztyn radziecka kronika filmowa. Gdy w styczniu 1945 roku ruszyła ofensywa wojsk radzieckich, było przesądzone, że dni hitlerowskich Niemiec są policzone. Przesądzone było również, że po zakończeniu wojny Polska powróci na mapę Europy. Nie było wprawdzie do końca wiadomo w jakim kształcie, z jakim ustrojem, ale to Stalin trzymał karty w tej sprawie już w Teheranie. Za chwilę miał je ostatecznie odkryć podczas konferencji w Jałcie. Polska dla wielu daleka od tej wymarzonej, a jednak miała istnieć. Tymczasem do dzisiaj Polacy spierają się o to, czy zostaliśmy wyzwoleni, czy ponownie zniewoleni. Rozpocznijmy od tej operacji, wschodniopruskiej operacji, która potężnego przygotowania logistycznego bez wątpienia wymagała. Ale czy nie można było tych Prus, uderzając na Berlin, po prostu zostawić samych sobie?
No nie, tego nie można było zrobić z tego względu, że oczywiście tym głównym kierunkiem natarcia był Berlin, natomiast tutaj trzeba było oczyścić, że się tak wyrażę, to i zabezpieczyć to prawe skrzydło tego właśnie głównego natarcia, a jeżeli tak, no to trzeba było właśnie do Prus Wschodnich wkroczyć. Było to zresztą logiczne następstwo tych ruchów na froncie. Więc posuwali się na całej długości frontu, więc nie można było jakimś, nie wiem, korytarzem dojść do Berlina. Trzeba było po prostu zlikwidować wszystkie siły niemieckie również i w Prusach Wschodnich.
Prusy Wschodnie, które rozkazem Hitlera miały być zamienione w twierdzę. No i faktycznie wiele miejsc zostało dobrze umocnionych, czego dowodem choćby te pierwsze dni radzieckiej ofensywy, gdy front przesuwał się o kilometr, o dwa.
Tak, rzeczywiście, w tych pierwszych dniach styczniowej ofensywy rzeczywiście to posuwanie się czerwonoarmistów na zachód było naprawdę dość wolne. Wynikało to właśnie z zaciętości walk, z zaciętości oporu strony niemieckiej. Zresztą nie ma się czemu dziwić, dlatego że już bronili swojej ziemi, tak? No, traktowali ją jako, i to jest całkiem zrozumiałe, traktowali to jako również przy okazji obronę własnego terytorium, o czym my czasami zapominamy.
Bronili swojej ziemi i swoich ludzi, którym na ewakuację Erich Koch wydawał zgodę dopiero w ostatniej chwili.
Bronili swoich rodzin, swojej ziemi, natomiast część oczywiście osób została ewakuowana, no ale jeszcze sporo mieszkańców Prus Wschodnich pozostało na miejscu. Tutaj Sowieci uderzyli na Prusy Wschodnie siłami dwóch frontów, drugiego i trzeciego białoruskiego, i pierwszym z tych frontów dowodził właśnie marszałek Konstanty Rokossowski, a właśnie tym trzecim frontem znana szeroko już przynajmniej od pewnego czasu postać, mianowicie generał Iwan Czerniachowski, który zginął pod Pieniężnem. Z kolei ze strony niemieckiej operowała tutaj grupa Armii Środek. W związku z tym, jeżeli chodzi o rozbicie tych sił, to był ten główny cel operacji wschodniopruskiej. Należy dodać, skoro już mówimy o tej zaciętości oporu niemieckiego, to możemy dodać, że Rosjanie ponieśli tutaj całkiem duże straty. Oficjalnie podaje się, że to jest ponad 125 tysięcy osób zabitych, no i blisko pół miliona, no podaje się ponad 450 tysięcy osób rannych, nie mówiąc już o stratach w sprzęcie. No rzeczywiście to świadczy o zaciętości walk.
Jak te walki były zacięte, przez całe dekady tłumaczono mieszkańcom Warmii i Mazur, pokazując stan warmińsko-mazurskich miast. Praktycznie wszystkie zniszczone, niektóre doszczętnie. Ale gdy wgryźć się trochę w historię tych walk, okazuje się, że to nie w miastach te wszystkie działania były prowadzone, te najcięższe.
Precyzyjnie powiedzmy tak, jeżeli chodzi o skalę tego oporu i zaciętość walk, to tutaj w Prusach Wschodnich było to dość zróżnicowane. No na przykład Olsztyn, podówczas Allenstein, przypomnijmy, właściwie nie był broniony. Właściwie nie był broniony. Nie było tu jakichś wielkich umocnień i wielkiego oporu. Natomiast rzeczywiście były takie punkty oporu Chodzi tutaj przede wszystkim o ten rejon Kotła Braniewskiego, czy też w kierunku natarcia Wystruć, Królewiec, gdzie oni rzeczywiście doznali, mówię oni w znaczeniu czerwonoarmiści, doznali rzeczywiście bardzo dużych strat i łączyło to się ze stratami również materialnymi, ze zniszczeniem. No ale to jest wojna. Natomiast to, o czym pan wspomniał, to była ta praktyka stosowana na szeroką skalę tutaj w Prusach Wschodnich, mianowicie już po ustaniu walk, kiedy nie miało to właściwie racjonalnych przyczyn, oni bardzo często po prostu niszczyli miasto. W tym przypadku Olsztyn, ale to nie tylko w Olsztynie, w bardzo wielu miastach wschodniopruskich. Można sobie zadać pytanie, czemu to robili, tak? No przeważnie byli po ustaniu walk, upojeni sukcesem, niszczyli wszystko, co było germańskie. Przeważnie pijani byli, to druga sprawa. No i Olsztyn jest takim dobrym przykładem, bo jak powiedziałem, niespecjalnie był Olsztyn tutaj broniony, natomiast te zniszczenia, które się pojawiły w Olsztynie, były nienaturalnie wielkie w stosunku do tych walk, które tutaj się rozegrały. A więc już po ustaniu walk na przykład w dużym stopniu została zniszczona Starówka olsztyńska. A więc już po ustaniu walk niszczyli budynki przy ulicy Żeromskiego, Limanowskiego. O, dobrym przykładem jest gmach byłego starostwa olsztyńskiego przy ulicy Schreibera 11. To jest przecież teraz, to jest zupełnie nowy budynek. Oni, wiemy to z relacji, oni tam po zajęciu miasta splądrowali ten budynek bardzo dokładnie, po czym go świadomie podpalili. Były to świadome działania niszczące miasto i jeszcze raz podkreślę, traktowali je jako mienie germańskie.
Dodajmy, że te zniszczenia następowały, tak jak pan powiedział później, bywało, że po kilku tygodniach i tutaj znów przykład Olsztyna, gdy te największe pożary wybuchają miesiąc po zajęciu miasta przez wojska radzieckie, ale też w kilka tygodni po decyzjach, jakie zapadły w Jałcie. Więc było już wiadomo, iż to miasto ma przypaść Polsce. Ten szeregowy żołnierz Armii Czerwonej zdawał sobie sprawę, że niszcząc to mienie poniemieckie niszczy tak naprawdę to, na czym przyjdzie budować nową rzeczywistość polskiemu osadnikowi?
No nie, nie, nie. To z pewnością takich dywagacji czerwonoarmiści nie robili. Tak jak pan powiada, zwykły żołnierz na pewno nie zdawał sobie sprawy, traktował to jako właśnie to mienie germańskie. Zwróćmy też uwagę, że i wydane przez dowództwa Czerwonej Armii rozkazy nawoływały do takiej bezwzględności również, jeżeli chodzi o traktowanie ludności niemieckiej.
Proszę zauważyć, że Prusy Wschodnie ze względu na swoje położenie były pierwszym terytorium niemieckim, na które weszły czerwonoarmiści, prawda? W związku z tym ten gniew, to rozgoryczenie wobec bestialstw, których Niemcy dopuścili się w Rosji i wobec zniszczeń i bezwzględności, którymi się wykazywali w stosunku do ludności sowieckiej, no możemy nawet rozumieć później tę chęć odwetu. Nie usprawiedliwić, ale w jakimś sensie rozumieć oczywiście. Ta wojna była bezwzględna. Z tego również musimy sobie zdawać sprawę. Ona nie była prowadzona w, jakbyśmy powiedzieli, rycerski sposób. Ona była bezwzględna. W związku z tym dochodziło do różnego rodzaju okrucieństw, tak z jednej, jak i z drugiej strony.
Najgorsze, że przekładały się te okrucieństwa nie tylko na zabudowę, nie tylko na miasta, wsie, ale na ludzi. Często nie tylko na Niemców, w jakże wielu przypadkach również na Polaków będących na robotach w Prusach Wschodnich, na jeńców francuskich zatrudnionych w gospodarstwach, na także radzieckich obywateli, którzy w jakiś sposób trafili na teren Prus Wschodnich.
Ma pan rację, natomiast jeżeli chodzi o ten ostatni wątek, czyli tych jeńców sowieckich, to rozkazem Stalina byli traktowani jako zdrajcy. Jako zdrajcy, ponieważ nie powinni dostać się do niewoli. W związku z tym powinni byli prędzej zginąć, niż dostać się do niewoli. I tak, i tak ich los był z góry przesądzony. Ale rzeczywiście ma pan rację, dochodziło do naprawdę licznych morderstw czy grabieży, gwałtów i to całkiem okrutnych i na masową skalę. Powiedziałem już, ta wojna była po prostu okrutna.
Przykładem olsztyńskie Kortowo.
No tak, rzeczywiście, to przypomnijmy krótko. Blisko 30 lat temu pisał o tym już nieżyjący dzisiaj Stanisław Piechocki, tak? Czyściec zwany Kortau. Ta jego praca kilkakrotnie wznawiana z nocy z 21 na 22 właśnie stycznia oddziały sowieckie weszły do Kortowa, który nie był przecież wtedy częścią jeszcze Olsztyna, i dokonali tam no rzezi, tak trzeba to ująć, wymordowali personel tego zakładu dla umysłowo chorych, tam jeszcze, a raczej to, co z niego zostało, bo tych pacjentów tam nie było zbyt wielu, ale za to było sporo pacjentów, bo tam założyli lazaret wojskowy dla rannych żołnierzy niemieckich, czy też ludności, która uciekając przed czerwonoarmistami, no po prostu ewakuowała się i uciekała na zachód. No i wszyscy ci ludzie zginęli, a cała ta infrastruktura, te budynki zostały po prostu za pomocą miotaczy ognia podpalone. Taki rzeczywiście bardzo, bardzo ostry, drastyczny przykład, ponieważ nie było żadnego uzasadnienia, żeby to robić. My przypomnijmy, że Kortowo nie broniło się. W związku z tym, co by mogło później uzasadniać jakieś takie ostre działania.
Jeśli dla obywateli niemieckich, mieszkańców Prus Wschodnich, na pewno te działania nie prowadziły do wyzwolenia, tak dla Polaków, a w szczególności dla więźniów obozów, było ich tutaj kilka przecież, i jenieckich, i koncentracyjnych, to naprawdę była chyba ostatnia deska ratunku, bo przecież Niemcy w ostatnich dniach dosłownie urządzali te słynne marsze śmierci, eliminowali ostatnich więźniów, mordowali bezwzględnie. Ileż takich przypadków znamy? No i jak tu teraz rozsądzić, czy mamy do czynienia z wyzwoleniem czy zniewoleniem?
Jeżeli chodzi o wyzwolenie, to rzeczywiście ma pan rację, tak to traktowali, zresztą całkiem słusznie, na przykład więźniowie kacetów, obozów koncentracyjnych, którzy uszli śmierci niejednokrotnie tylko dlatego, że te obozy zostały zajęte przez Armię Czerwoną, czy wyzwolone przez czerwonoarmistów. Tu zgoda, tu nie ma co dywagować. Zresztą proszę zauważyć, że na przykład bardzo wielu Żydów, którzy jakimś cudem przeżyli wojnę i zostali wyzwoleni przez czerwonoarmistów, nie traktuje tego w żaden inny sposób, tylko jako właśnie wyzwolenie. I to jest jedna sprawa. I przepędzenie i zakończenie okupacji niemieckiej ziem polskich. Natomiast czy to nam dało wolność? Nam, czyli Polakom, Polsce? No z pewnością nie. I tutaj wkraczamy na tę drugą kwestię. Mianowicie nie była to klasyczna okupacja, to co działo się po 1944-1945 roku na ziemiach polskich, w Polsce. Nie była to klasyczna okupacja, tak jak mieliśmy okupację niemiecką. Natomiast Polska i zresztą nie tylko Polska, inne państwa Europy Środkowo-Wschodniej, decyzją właśnie szefów rządów trzech wielkich mocarstw Europa została podzielona na, tak trzeba powiedzieć, strefy wpływów. W związku z tym, no i Polska do tej wschodniej strefy wpływów się dostała, zdominowanej właśnie przez Związek Sowiecki. Sowieci zajęli te państwa, ale nie zamierzali przekazać możliwości zarządzania tymi państwami społeczeństwem tych państw. No chociaż tak jakby to było, tak jak było na Zachodzie, prawda? Tylko doprowadzili w konsekwencji do zniewolenia społeczeństw tych państw już po wojnie. Do tego, że władzę w tych państwach przejęła partia komunistyczna. W jednych państwach silniejsza, w drugich słabsza, ale generalnie rzecz biorąc, w żadnym z tych państw Europy Środkowo-Wschodniej komuniści nie mieli szans na to, żeby w wolnych wyborach przejąć władzę. Stąd te tak zwane, się to popularnie mówi, sowieckie bagnety były tym najistotniejszym czynnikiem, że władzę przejęli w tych państwach komuniści. To po pierwsze. Po drugie, mamy jeszcze inną kwestię związaną z wpływem Kremla i dyktatora sowieckiego na to, co się w tych państwach dzieje. No naprawdę, już chyba po tylu latach to już nikt nie ma wątpliwości, że czy Polska, czy pozostałe te państwa bloku wschodniego były państwami suwerennymi. No naprawdę, jeżeli chodzi o... Oczywiście było państwo polskie z takimi zewnętrznymi atrybutami niepodległości, hymnem, flagą, godłem, choć nieco zmienionym, <laughs> prawda? Natomiast jeżeli chodzi o suwerenność tego państwa, no to tej suwerenności zwyczajnie nie było. Tutaj główną rolę odgrywali, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji politycznych, odgrywali Rosjanie. Najważniejsze decyzje polityczne podejmowano na Kremlu, jeżeli chodzi o choćby sytuację wewnętrzną Polski. No tych przykładów jest naprawdę bez liku, więc trudno mówić o tym, że to zdobycie, zajęcie ziem polskich, czy tutaj tak jak mówimy o Prusach Wschodnich, można traktować jako wyzwolenie, no bo trudno uznać to za wyzwolenie wobec tych gwałtów, zniszczeń i zniewolenia. Jeszcze jedną rzecz chciałbym podkreślić, o czym zdajemy się zapominać, mianowicie przez blisko pół wieku na terenie Polski stacjonowały wojska północnej grupy Armii Czerwonej, później Armii Sowieckiej. Tych wojsk nikt tutaj nie zapraszał. Stacjonowały, bo tak postanowił Stalin. I tak to trwało. Ja przypomnę, że ostatni żołnierze rosyjscy, którzy stacjonowali w Polsce, opuścili Polskę w 1993 roku. No więc i w pozostałych państwach bloku wschodniego była podobna sytuacja.
Żołnierze radzieccy Polskę wreszcie opuścili, ale pomniki wdzięczności Armii Czerwonej pozostały. I znów przykład Olsztyna możemy podać, ale też przykład Warszawy, gdzie na przykład stoi pomnik, w cudzysłowie przynajmniej, polskiego marszałka Rokossowskiego, pod którym prezes Stowarzyszenia Kursk składa kwiaty. Jesteśmy winni jakąś wdzięczność jeszcze dzisiaj Armii Czerwonej?
Jeżeli chodzi o składanie kwiatów czy wieńców pod pomnikami czy na grobach żołnierzy radzieckich, to można to oczywiście robić. Polska jest w tej chwili państwem demokratycznym i jeżeli ktoś uważa, że tak powinno się robić, to oczywiście można to robić. Natomiast jeżeli chodzi o te pomniki, no to niestety to jest problem na terenie całej Polski. Większość z tych pomników została zlikwidowana. No,
Jak pomnik wspomnianego przez pana generała Czerniachowskiego.
tak jest, tak. Natomiast sporo jeszcze tych pomników zostało. No między innymi te, nie wiem czy powiedzieć, słynne olsztyńskie szubienice, tak? Dłuta Ksawerego Dunikowskiego. Proszę Państwa, no w dalszym ciągu jest ulica 22 stycznia sobie, pomimo że były różnego rodzaju pomysły, żeby jednak zmienić tę nazwę, bo to naprawdę trudno już w tym przypadku, kiedy to było miasto niemieckie, trudno naprawdę uznać, że 22 stycznia kogoś wyzwolił. Pytam, kto kogo wyzwolił, kiedy tutaj to miasto nie było jeszcze polskie. My przypomnijmy, że administracja polska dopiero z końcem marca 1945 roku tutaj zaczęła się tworzyć. Oczywiście były tam pewne działania z kierunku białostockiego jeszcze wcześniej i utworzenie referatu mazurskiego, ale tak naprawdę dopiero tutaj od końca marca 1945 roku ta administracja zaczęła się tworzyć. 23 maja 1945 roku Polacy oficjalnie przejęli od komendanta wojennego, bo to komendantury wojenne przez te kilka miesięcy, sowieckie komendantury wojenne sprawowały tutaj władzę. Nawet wtedy, kiedy już funkcjonowała administracja polska.